Jeśli chodzi o wybór hotelu, z takimi widoczkami.
Nie próbujcie tego w domu i nie bierzcie z nas przykładu.
Uważaj na siatkę, bo się...
Nasza przygoda zaczyna się pod łodzią na stacji B P. Jest godzina druga w nocy. Dzieciaki oczywiście, że śpią. Karolina się dogrzewa, bo jej zimno. Zajęliśmy już sobie miejscówkę. Zostawimy samochód w takim miejscu tutaj pod latarnią, zaraz obok stacji. W przeciągu pół godziny ma być autokar. Zobaczymy, czy będzie w nim wesoło, czy bardzo wesoło. I zaczynamy naszą przygodę.
No, popatrz na mnie.
No.
Dostałam pakiet opaseczek i mam wszystko ponakładać. Na każde osobno narty, buty, torby, wszystko mam zaopaskować. Więc jedziemy z tym koksem, bo tego trochę jest.
Cygaństwo. Fajne, co?
Spoczko, a tam jest samolot taki. Tu jest wieża, samolot, a ten zamek gdzie jest?
Jesteśmy obecnie już we Włoszech. Zostało nam jakieś cztery godziny jazdy. Mamy taką dłuższą obiadową przerwę, koło godziny piętnastej. Hmm, czyli wejdzie nam koło dwudziestej, jak będziemy w hotelu. Będziemy na miejscu. Super miejscówę nam przewodnik znalazł. Idzie się zmachać, że o rety, zwłaszcza jak się siedziało od drugiej w nocy do piętnastej z krótkimi przerwami, ale jednak większość na tyłku. O dziwo nie ma tragedii, jeśli chodzi o samą trasę. Oprócz naszych jest jeszcze dwójka młodszych dzieci, w tym jedno takie ledwo chodzące. I nie jest dla niego większym problemem. <laughs> Bardziej dla nas, jak poszła dwuja w pieluchę. Dobrze, że był niedługo zjazd i było wietrzenie autokaru. A lekka integracja w autokarze na dolnym piętrze. Rozmowy Polaków w długiej trasie. U góry gorzej znoszą trudy podróży. Tam jest strefa yy, Fani Bombardino, ale o tym nie będziemy się za bardzo rozwodzić. Kto był młody, ten wie, że bywa różnie. Dojechaliśmy! Ale wypakowanie się to jakaś masakra, istny hardcore.
No i wystartowaliśmy. Jesteśmy już prawie na stoku. Będziemy szukać naszych szafeczek. E, I więc pierwsza misja doniesienia tego całego sprzętu. Za nami na bok, prawa strona. Udało się, misja wykonana. Dasz radę? Ale ty jesteś twarda.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
A tu w tym miejscu mamy hotel dla sprzętu narciarskiego. Zobaczcie.
Dobra, otwierajcie. Franek dwadzieścia siedem, Bianka dwadzieścia osiem.
Ja no później.
Buty? Tak, tak.
I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed.
O nie, zaczynam tonąć.
A, wszyscy razem obecni jedziemy. Wjeżdżamy na górę, nasz pierwszy wjazd gondolą. Eee, rozgrzewkę zrobiliśmy we własnym zakresie.
Tak. Może jutro się uda e, zdążyć, no do trzech razy sztuka, jak to
Na tą zorganizowaną może się zdąży udać, jak nie będziemy już płynąć w drodze do rozgrzewki.
Możemy zrobić w domu.
w domu.
Mhm, możemy też zrobić w domu, tak. E, był ciężki poranek dnia drugiego. Liczę na to, że trzeciego będzie dużo lepszy, zwłaszcza że dzisiaj w planach basenik wieczorem, rozluźnienie i szybsze pójście spać, to na pewno. Lekko na plusie, mroziku nie ma, wiatru nie ma. Jedziemy.
Jedź, Franio, ja cię będę nagrywać. Jadę tyłem. I pokaż, jak podnosisz piętkę. Nie ta noga, druga. O właśnie, i skręt, hop. I piętka w górę, hop. Super, i ciach. No, dawaj.
E, to ręce ruszają.
O, ale skręty, o, ja cię kręcę. I hops. Czy czterdziestka to twoja ulubiona trasa?
Tak.
Franio, lat cztery, jego pierwszy sezon na nartkach i już w wysokich górach.
Ktoś mnie wyprzedził. O, a tu jakieś drobne problemy techniczne?
Już jedziemy!
Jedziemy. Diana robi zjazd tyłem całym.
O! Ty nie za szybko? Tym tyłem? Uważaj na siatkę, bo się zaraz wpakujesz. Oj, dawaj zakrętami. Hop i już. Hop, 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 hop. Tylko mnie nie wyprzedzaj! Ej, kto mnie wyprzedza? O nie! Kto mnie wyprzedza? Nie! Oh no! Ktoś mnie wyprzedza! Ja teraz go! Uuu. Uuu, nie! Ktoś mnie wyprzedził! Patrz przed siebie, ziomek! No i tak, mamy kolejny zjazd za sobą.
Co, zmęczona? Sapacze.
Dotknij moich, moich polików.
Jakie są twoje poliki? Mięciutkie jak kaczuszka.
Zimne. Zimne.
A tobie co? Radość z jazdy. <laughs> Uff. Czasem bywa tak, że sobie coś zaplanujesz. Na przykład wyjście na basen z rodziną. Niestety dziś właśnie jest zmiana turnusu i na basenie zrobili serwis. Na szczęście można liczyć na ekipę Snow Show i idziemy sobie na grzany wieczór, czyli na gorącą czekoladę.
I niestety <laughs> coś mocniejszego dla rodziców.
Się wytnie. <laughs> Ale nadrobimy ten basen, mam nadzieję. Fajnie, że każdego wieczoru Snow Show wymyśla jednak jakieś atrakcje, które pozwolą jeszcze coś dla dzieci czas zająć.
Świetnie. No jeszcze będzie ciemno.
Dla dzieciom czas. Kto, ktoś.
Cześć, mamy środę, trzeci dzień i zobaczcie, jaki piękny dzień nas wita. Z takimi widoczkami. Także się zaraz trzeba będzie bawić w budzenie tego towarzystwa, co wcale nie będzie łatwe. Bo to śpiochy.
Zapraszam po kaski.
Pokazki idziecie, hej.
Idziecie po paski.
Bobas, bobaski pokazki.
Idziecie po paski.
Bobaski, pokaski.
Idziemy po paski.
Bobaski, pokaski.
Bobaski pokazki. Udało się, wychodzimy. Jak zwykle nie jesteśmy pierwsi. Wręcz mamy lekkie opóźnienie, ale mamy taką pogodę, że totalnie chillujemy sobie i wychodzimy na stok.
Tutaj, jak widzicie, wyszliśmy dopiero co z hotelu, a z tej strony mamy baseny, które okazuje się, że mamy w cenie, jednakże wczoraj, w poniedziałek, jakbyście chcieli przyjść, to jest serwis i są wyłączone z użytkowania. Nie są duże, ale po jednym, a nawet kilku dniach jazdy bardzo fajnie przyjść i się zrelaksować w takim basenie. Więc mam nadzieję, że dzisiaj już to otworzą i w najbliższych dniach na pewno wybierzemy się na basen. Uff, jak gorąco. Trasa numer czterdzieści siedem zaczyna się w tunelu. Naciśnij. Super. Elegancko. Opa. Uuu.
Podobny pomysł.
Cześć, witamy was w tym jakże urokliwym miejscu.
E, co to jest Civetta?
No, jak się nazywa? Gdzie jesteśmy? To jest pierwsza zagadka dla ciebie.
<laughs> Civetta.
Tak, mamy Ciebibę na stoku, zorganizowaną przez y, ekstra fajną ekipę ze Snow Show. Co to w ogóle za ekipa, jak ty ich znalazłaś?
W internecie organizują od już długo, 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 organizują wyjazdy rodzinne, imprezowe.
Mhm.
Nas interesuje teraz rodzinne.
Można sobie zorganizować wyjazd samemu w góry, nie ma z tym żadnego problemu. Można też skorzystać z takich zorganizowanych wyjazdów. Jakie są największe plusy według ciebie po kilku dniach już, jak jesteśmy tutaj z nimi?
Największy plus jest taki, że mamy do dyspozycji szkolenia z polski, polskimi instruktorami na wielu płaszczyznach, dzięki czemu Nadia jest na szkoleniu z instruktorem, bo nas już nie słucha. I drugi super plus, że jest też nianiak, więc dziecko może być cały dzień pod opieką niani w hotelu i niania zajmuje się ty dzieciakami na stoku, co jest ekstra w naszym przypadku, bo Franek z nami jeździ rano, potem ma już dość.
Są tutaj z nami osoby początkujące, więc jeżeli myślicie o tym, że pojedziemy w wysokie góry, w Dolomity, a nic nie umiemy na nartach, nie szkodzi. Ekipa ma super, bo naprawdę mamy informacje od innych osób, że są bardzo zadowoleni, polskojęzycznych instruktorów, od zera do bohatera. Jak jeśli chodzi o trasy, czy jest ok, jeśli chodzi o takie dzieciaczki, które mm, uczą się od zera lub zaczęły dopiero co przygodę na nartach bądź snowboardzie?
Jest spoko, no tutaj Civetta ma jedną traskę taką dla dzieciaków początkujących, którą sobie polubił mega Franek i w sumie on może nią jeździć, mu się wcale to nie nudzi, ma tam turbo fun.
A no dla Biany, która jeździ trzeci sezon, to ona wchodzi na wszystkie. Jutro wchodzimy z nią nawet na czarną, więc ona sobie radzi na każdej trasie.
Tak, ale to będzie eksperyment, nie próbujcie tego w domu. Jeśli chodzi o Franka, poza tą jedną trasą jest mu miejscami ciężko. Te trasy są ok, natomiast bywają ścianki, na których Franek się troszeczkę blokuje. Nic na siłę, umówmy się, że ma jeszcze parę sezonów przed sobą.
No on zjedzie raz i mu starczy, co nie? Byliśmy, tam jest trzydziestka ósemka, która jest niebieską trasą, ale no jest trochę dla niego trudno. Jeden zjazd da radę i chce na swoją traskę wrócić.
Jakie są atrakcje dodatkowe? No bo narty to jest jedno, a co tak naprawdę później? Wracamy do domu i co? Siedzimy z tymi dziećmi, puszczamy im baję. Co robimy tak naprawdę, żeby te dzieci nie weszły nam na głowę?
<laughs> To jest problem typu all inclusive, że mamy za dużo atrakcji. Pierwszego dnia był qui- family quiz, który nomen omen wygraliśmy. <laughs> Zgarnęliśmy czapeczki zimno, tak jest.
Superanckie czapki od zimno.
Wczoraj była strefa grzewcza i też to spoko podzielili, bo najpierw było family, więc sobie tam e, piliśmy kakałko i dla rodziców coś rozgrzewającego.
Tak.
E, a potem dopiero przyszła ekipa ta imprezująca bez dzieci. Jest naprawdę e, gęsto z czasem. Dzieciaki jak wracamy, robią drzemkę, my robimy w tym czasie obiad. E, dzisiaj w planie jest pójść do pizzerii. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, później basen, a później jeszcze musimy zdążyć na planszówki, więc to jest wyjazd typu all inclusive. E, i teraz trzeba...
Ale bez leżaczków, bez leżenia na leżaczkach, nie ma na to czasu.
Ta...
Eee, czy planujesz jeszcze kiedyś albo przyjechałabyś na taki zorganizowany wyjazd?
Spoko, no ta opcja z tym, że mogę Franka dać i on się świetnie bawi i tak naprawdę od rana on chce na animację, ale wie, że najpierw jeździmy, a potem są animacje i pięknie, cierpliwie jeździ, więc spoko.
Mhm.
No i też poznaliśmy ludzi z podobnymi zajawkami. Nawet w tym samym, na tym samym kempingu jesteśmy, tylko w innym terminie z innymi uczestnikami. Można przyjechać samodzielnie, typu ja sobie bym pojechała i by mi po prostu znaleźli kumpli czy kumpele do e, zabawy.
Bardziej kumpele chyba, co?
No nie wiem, mi bardziej kumpli, by tobie może też kumpli.
Chyba bardziej kumpele jednak.
<laughs>
<laughs> No właśnie. Eee, na razie to tyle. Jak przyjdzie coś jeszcze do dodania, to na pewno wam opowiemy.
Si.
Dobra, buziak, pa.
Słyszycie płacz małych dzieci? To dlatego, że pizzernia tam za nami okazała się być zamknięta dzisiaj. Nie wiedzieć czemu. No i mamy pecha, nie, nie ma zadowolenia w zespole. Mm, ostatnia nadzieja tak naprawdę jest w basenie, że uratuje dzisiaj jeszcze humory najmłodszej części ekipy. <clears throat> No bo jak byłby zamknięty, to już byłoby słabo. Także idziemy zjeść coś na kwaterę i mam nadzieję, że na basen. <laughs> Udało się! Mamy basen! Idziemy, jeszcze muszą nas wpuścić. Mieliśmy zarezerwowane na siedemnastą. A, jak na nas, to wszystko znośnie, wszystko w normie.
Działa?
Działa? Ha, działa! Mamy baseny!
No to teraz mogę już siedzieć. Są bąbelki, to ja już będę siedzieć.
Proszę. I sam ogarniasz, pięknie. Zamykamy szafkę i wychodzimy. Uff. A jakbyście tu kiedyś trafili, to jest tak, tam jest wejście, obok jest męska, tu jest damska szatnia, tu jest strefa chill and spa, a tutaj idzie się na basen i ta droga wcale nie jest taka prosta, bo zaraz za tymi drzwiami trzeba skręcić w lewo, później w prawo, później znowu w lewo i po schodach. I no, to wymyślili średnio, a jeszcze średniej to to oznaczyli. Także trzeba się orientować i być czujnym, gdzie jest to napisane. Ale co, zadowolony z basenu, Franio? Tak? Fajnie było?
Hi, bye, ciao. Ciao, ale tu zimno. I pada deszcz w ogóle. Pada deszcz. Dlatego takie opcje jak ciepły basen, to w ogóle było przecież mega dużo słońca dzisiaj. Skąd ten deszcz? Ale fajnie, że on pada wieczorem, a w ciągu dnia nie mamy problemu z tym deszczem, bo jazda w deszczu nie jest fajna. W ogóle wcale nic. Pełna radości i energii po basenie.